Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj gramy w Minecrafta. Jesteśmy na naszym serwerze M C WATAHA, ale dzisiaj robimy pojedynek z Jankiem jeden na jednego w Minecrafta.
Tak.
Dobra, ja też zawalę swoje rzeczy w swoim domku. Gdzie jest mój domek? A, tu jest mój domek.
Mm, tu.
Wywalę wszystkie swoje rzeczy i idziemy do lasu szukać, szukać, no lasu, idziemy szukać lasu, żeby się nawalać patykami, bo robimy jeden na jeden patykami.
Patyku. Ono.
Dobra, już wszystko wywaliłem.
Już?
Tak.
Dobra.
Poczekaj, później game moda zmienimy. Gdzie ty jesteś?
Później czy teraz?
No, no to teraz chodź, gdzie ty jesteś? No to chodź się spotykamy koło wieży tej dużej takiej.
No to... Ja jestem za tobą.
No dobra, no to dawaj game moda.
Dobra.
No. Już? Dobra, jesteśmy?
Czekaj już, już poczekaj.
Już? Już mamy, dobra, idziemy.
Już jesteś?
Idziemy, jak, jak...
Czekaj chwilę, bo ja jeszcze sobie włączam.
No dobra, chodź. Jak zginiesz, to zginiesz. Ale patyki to można nawet z tych winorośli, czy nie?
No. No ta, pa- ja mam. Już.
No nie mam.
Uważaj na creepera. Czy ja go zabiję z patyka.
No.
Iść, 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 iść.
No nie mam patyka, ty masz. O nie, to jest ten głupi łucznik.
Ej, czekaj. Dobra.
Mam patyk, mam patyk.
Zabiłem go. Mam patyka. Dobra.
Mam patyka. Dobra, chodź stąd, ja idę stąd, bo zaraz mi ten łucznik będzie strzelał.
Dobra.
Dobra.
Uciekaj.
Ty masz dwa...
Ja sobie włożyłem do drugiej ręki po prostu, ale nie mogę drugim bić, tylko on jest do, dla ozdoby. Jestem mocniejszy wtedy.
No chodź. Dobra, dobra, chodź, idziemy się lać.
Mm.
Idziemy się lać, wybierzemy sobie jakieś miejsce do pojedynku. Myślę, że tu koło, koło na grzybach.
Gdzie? Tu, na grzybach może. Na grzybach?
Tylko grzyb.
Okej.
Dobra, na grzybach. Dobra. Czekaj, moment, teraz
Okay. I czekaj, creeper tu jest w środku.
jak on się tam znalazł?
Nie wiem, zrespił się. Tam ciemno jest. O, kolejny!
No. No co jest z tym creeperem? Podpalają, jakbyśmy chcieli podpalić. Kogo to jest w ogóle baza? Aurelii.
Nie wiem. Czekaj, biję je cały czas. Hop. Hop.
Wyglądasz, jakbyś grał na bębnach.
Hop. Hop. <laughs>
Dobra, dobra, okej.
Czekaj, biję je.
Tyle czekania, żeby się patykami pobić. Czekajcie, muszę potrenować sobie.
<laughs> Trenuję patyk. Dobra, zaklejam tą dziurę. Weź stój tam. Ja zakleję tą dziurę.
Ale po co ci, przy... po co ci przeszkadza ten creeper?
Ten bo on będzie wybuchał. Zaklejamy to, dobra.
Dobra, odsuń się. Idź na swój narożnik.
W jednym narożniku jestem ja.
A w drugim ja.
Jace.
No nie, no jeszcze jakiś kolejny przyszedł typ.
Dobra. A on przez tory nie umie przejść, on jest głupi.
Nie wiem, przez tory przejść?
No nie umie.
No jeszcze kiwa głową, że nie umie. Dobra, chodź, dawaj.
Ej, przeszedł! Myślałem, że nie umie przejść, czekaj.
Jas. No Jezus. Dobra, trening na...
Dobra, leży.
Ej, co ty tam jesz?
Czekaj, muszę zmienić. Bo ja nie mam mało serc. Mam osiem serc.
No nie, no.
Ej, ja nie mam jedzenia. O, jest jedzenie w skrzynce, zabiorę to. O, jest ryba.
To jest Aureli ryba, ona będzie to oglądała i później ci zezwie. Albo ci zwyje patykiem.
Nie.
No nie, no ile tu teraz będziemy...
Musisz. Hop, hop, hop.
To chodź na tym dachu będziemy.
Czekaj, biję go.
Na dachu. No Jezu, jest na ten dach. Na ten dach.
Dachu.
Ja nie wskoczę.
Dobra.
Mam jedno serduszko mniej. Nie. Jak ty tam skoczyłeś?
Sprintem. Kontrol musisz przytrzymać.
O Jezu, wiem.
Kontrol, nie shift. To drugie.
Wiem. Ale poczekaj, bo jestem stary na skakanie.
Musisz być wyżej.
No.
Na tym, na tym tutaj.
Jezus.
Tu. Dawaj.
Dobra.
Brawo.
Ja jestem najlepszy. Dobra, tu się bijemy. Dobra, gotowy?
Dobra. Trzy, dwa, jeden, start.
cztery, jeden. To za te lekcje, które nie odrobiłeś, gnoju.
Ale odrobiłem wszystkie.
Pokaż. Kurde.
Nie.
Nie. Ty mnie dwoma patykami bijesz oczywiście. Ile masz serduszek?
Nie wiem, dużo. O, leżysz. Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ja mam sześć serc jeszcze.
No ja miałem... Gdzie jest baza? Ty, ja nie, nie wyspałem się.
Y, oj. Czekaj.
Nie wyspałem się.
Już się...
O, poczekaj, ja wiem, gdzie jesteście.
Yy,
Dobra, poczekaj, zobaczę, czy dopłynę. To jest to. To jest chyba to. Bo oni wrzucili te, jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Te, te lampy, żeby było widać.
te lampy.
No te świecące.
No siema. A to ja postawiłem.
Dobra. Dobra.
To są twoje patyki.
Dawaj moje patyki. Dobra, chodź, ostatnia szansa, żeby cię rozlać.
A ja mam sześć serc. Dobra, dam radę z sześcioma.
Dobra, gdzie jesteś?
Porobię z sześcioma.
Gdzie jesteś? Gnoju.
Tu. Już?
Dobra, dawaj, chodź.
Bijemy się?
Dawaj, tak.
Dobra.
Ty. Ej, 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 bo ja... Ty mi dużo bijesz. Ja umieram.
No tak, jest, jest.
Umieram! Ja umieram! Jeszcze mnie tak bije. Spadłem. Zombie mnie zabił.
Nie no. Serio?
Nie, mój tysiąc, tysięczny level.
Dawaj, zombiak. A ten jest jakiś niezniszczalny? Dobra. Ty, chodź jeszcze zobaczymy, co tam jest.
Gdzie jest mój drugi?
Co tu się dzieje?
Gdzie?
Tutaj są same...
No to bo tu ja tu wybuchłem to.
Ja to wybuchłem to.
No. Tu, tu jest baza.
A kogo to jest baza? To jest...
Tu po lewej jest moja.
O.
A tu jest Aureli wszystko. Czekaj, tu pisze, nie możecie wy, chłopaki, wchodzić.
Chłopaki.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
<laughs>
No nie, zabiło mnie.
O, umarłeś.
Nie możecie chłopaki wchodzić.
Ale tu jest. Ale ich tu jest.
Nie, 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 nie.
I tu jest pomocy, bo tu cztery zombiaki mnie gonią i pięć, o, pięć, sześć zombiaków, szkielety i ten, i creeper.
A kto tu zbudował szkołę czy coś tam?
Jaką szkołę?
No tutaj zobacz.
To jest kościół, ja to zbudowałem.
No nie, ten się przywlakł.
Ej, pomocy!
Dobra. No super, my zaraz wszystko tu porozwalamy przez te creepery. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Albo nie, chodź jeszcze uciekniemy. Chodź, chodź. Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź.
Oj, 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 biją mnie!
Chodź tu.
Czekaj! Bo jestem w dziurze! <laughs> Uciekam! No nie, szkielet mnie zabił.
E, o, Jason został zabity. Jeśli chcecie z nami zbudować... Ty, tutaj coś jest. Ej, chodź tutaj, Janek. Coś jest.
Czekaj, bo spadłem do dziury. Mnie tu zombiaki biją.
Jeśli chcecie z nami budować spawna w Minecrafcie, to piszcie, bo od dwudziestego czwartego, czy któregoś tam już nie pamiętam, startuje nasz serwer, gdzie będziemy mogli, gdzie będziemy dalej nagrywać. I coś tu jest. Że ktoś chce coś...
Coś, a.
Co to? Aha. Tu jest. No, aha. Nic tu nie ma. Aurelia to pobudowała baz pełno, a... Co tu jest? Poczekaj, bo chcę wejść. Nie wchodzić, chłopaki. Nie wchodzić. Jak się wchodzi?
Nie, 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 nie. No, otwierasz bramkę.
No, no, no to od...
Czekaj, przesuń się, bo tu się piasek położył.
No. No i to wszystko?
No. No. <laughs> Tu masz jeszcze, tu masz jeszcze słupek.
Aurelia.
Oj, szkielet mnie zabije. Dwa, mam dwa serca.
O nie. Nienawidzę szkieletorów, oni mnie najbardziej wkurzają.
No.
Masz, gnoju. Nie mam, nie mam strzał.
Gdzie są moje patyki?
To jest mój patyk.
O, ale dostał strzał. Widzieliście to? Jaki dostał strzał?
I ty masz łuk.
Strzał dostał?
Ja cię z łapy zbiorę.
Strzał?
Że masz strzał. I ty masz strzały.
No nie! Nie ma. Kurde.
Masz.
Dobra.
Te.
To było nie fair.
Super. Zawsze ja się z łapki zabiłem.
Dobra, okej, no to jak ktoś chce, to może wbijać, wbijać na nasz kanał M C WATAHA, zobaczyć sobie stare filmiki, bo tam są. A my niedługo będziemy ruszać dalej z naszym serwerem i z naszymi nagrywkami właśnie z Minecrafta, więc stawcie łapę, suba, jeśli ktoś jest nowy. No dobra, okej, no to chyba wszystko. Ile było w końcu w tym i yy, ile raz wygrałem?
Jeden, jeden, ty jeden, ja jeden.
Czyli remis. Następnym razem widzimy się na łuki.
Tak.
Na łuki będzie ciekla-, ciekawej niż na, pat-, na, na patyki.
Jak mi zniszczysz grzybki, halucynki, to cię zabiję.
Ile masz serduszek?
I co ty robisz? Y, osiem, siedem, sześć, pięć.
Jak ty jesteś niezniszczalny.
No ty też jesteś niezniszczalny.
Ktoś mi tam harał.
I ty, bo ja umrę. Ła! Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie.
Gdy gonię go.
Zostaw mnie.
Ty się gdzieś tam męczysz?
Zostaw mnie. <laughs> Zostaw mnie. <laughs>
No nie! Nie. No dawaj, chodź. No chodź, dwa serduszka ma, no chodź.
Nie.
A ty ile masz?
No ja mam jeden.
No chodź, jeden, trzy.
Nie, ja mam pół.
Jest!
Nie.
Wygrałem, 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 jestem czempionem, jestem tu najlepszy.
Chodź tu.
Jestem tu najlepszy.
Nie, ja cię z łapy zabiję, chodź tu.
Jestem tu najlepszy. I patrzcie teraz to.
Nie, nic nie jesteś. No nie trafisz. No <laughs> trafisz? Nie.
Nie miałem, dobra, okej, na razie. Elo.
Elo.